W tej części poradnika pokażę, jak można zrobić odblokowywanie poziomów. Tak jak tutaj widzimy, mamy 5 poziomów. Jeżeli kliknę na play, pokaże się tylko 1, 3, 4, 5, bo tylko skrypt mam dołączony do przycisku drugiego. Także widać, jak klikam, nie przechodzę dalej. Mogę przejść do pierwszego poziomu, do trzeciego i do reszty, ale nie mogę do tego drugiego. Oczywiście można zrobić potem tak, że w te miejsce wstawi się jakiś rysunek i potem zrobi się to, co ja za chwilę pokażę. Tylko na początku powinienem wytłumaczyć, co to są zmienne player, tutaj player prefs. Player prefs to są zmienne, które zapisują się na stałe i one są zapisywane nawet jeżeli wyłączymy naszą grę. To jest po prostu funkcja, która nam zapisuje wszystkie nasze zmienne, które chcielibyśmy, żeby po włączeniu ponownym gry nadal były dostępne. Możemy wszystkie jakieś wiadomości sobie zapisywać albo jakieś właśnie wyniki, z których będziemy potem korzystać. Dobrze, ja tutaj może nie tutaj, tylko w score dodałem kawałek kodu, który będzie po prostu nam update'ował nasz level 1 score. Może jeszcze powiem dokładnie, jaka jest budowa tego. Player prefs, set int, dalej wpisujemy naszą nazwę, jak ma się nazywać zmienna, i tutaj wpisuje się w tym przypadku, bo mamy int, czyli mamy cyfry, wpisujemy albo jakąś wartość, albo zmienną, którą możemy potem tutaj przypisać do tej naszej zmiennej. W zmiennej mogą być spacje, nie ma żadnego problemu. I tak. Mamy dwa typy, setInt i getInt. Jeżeli mamy setInt, to ustawiamy tutaj wartość tego, na przykład level 1 score.
A getInt pobiera nam wartość, która już była zapisana z tego level 1 score. Więc tutaj było wcześniej, jeżeli jest game over, jeżeli nie ma game overa, to dodajemy do score'a i wypisujemy score na nasz wynik na tablicy. W przeciwnym wypadku, czyli jeżeli jest game over, wtedy sprawdzamy, czy nasz wynik jest większy od tego, co był wcześniej zapisany w tej naszej zmiennej level 1 score. Jeżeli jest, można tutaj też wstawić sobie nawiasy. Ustawiamy wartość naszego player prefs level 1 score na wartość tego wyniku, który otrzymaliśmy. Czyli po prostu zamieniamy na najwyższy wynik. Coś takiego jest bardzo przydatne, jeżeli chcemy zrobić coś w stylu tablicy wyników, co pokażę w następnym odcinku. Ale to nam posłuży do odblokowywania naszych poziomów. Dobrze, tutaj nic nie zmieniłem. Dodałem skrypt secMove, czyli przesuwanie drugiego poziomu. Tak jak widać, nasz level był przystosowany do komórki, dlatego też nie chciałem tutaj ani usuwać bo naszych żadnych parametrów, ani nic z tym robić. Po prostu przesunąłem za ekran, żeby po kliknięciu nie było tutaj nic, co mogłoby wywołać drugi poziom. Można by było po prostu usunąć nasz już nawet zapomniałem, jak to się nazywa, nasz collider, ale w ten sposób, co zrobiłem, po prostu przesunąłem to gdzieś poza widoczną planszę i potem jeżeli tutaj przesunąłem to gdzieś poza planszę, a jeżeli nasz level 1 score był większy od 20, po prostu przesunąłem go na miejsce, gdzie powinien być, czyli tutaj.
Tutaj transform position to wiadomo, po prostu pozycję ustawiamy, gdzie powinien być. Co mogłem do tego zrobić? Jeszcze mogłem po prostu tutaj wstawić jeszcze jeden obrazek na przykład, który pokazywałby kłódkę, że jest zamknięty poziom, a potem po prostu by przyjeżdżała ta dwójka w to miejsce i tamto bym na przykład usuwał albo nawet zostawił, jeżeli by to nie przeszkadzało. Byłoby jedno pod drugim i wtedy po kliknięciu przechodziłbym do drugiego poziomu. Zaraz pokażę, jak to wygląda. Skrypt jest dosyć prosty, bo to tylko w dwóch miejscach mam, w jednym miejscu mam zapisywanie naszego wyniku, a tutaj mam tylko odczytywanie, czy ten wynik jest większy od 20. 20 to nie jest taki duży wynik i on jest przypisany w tej chwili do wszystkich poziomów, ale można by było na przykład oddzielnie skrypt zrobić do pierwszego, do trzeciego, do każdego oddzielnie zrobić na różną nazwę, na przykład level 2, level 3, level 4 i tak dalej. Wtedy wszystkie te zmienne byłyby zapisane i po kolei jakbyśmy wchodzili, to każdy by na przykład wchodził tutaj na planszę i po kolei odblokowywał poziomy. W zależności od tego, jaki score jest potrzebny do odblokowywania danego poziomu. Albo można by było w jednym skrypcie napisać, które poziomy z jakim wynikiem można odblokować. Ale to już zależy od Was, jak chcecie to zrobić. Ja tylko pokazuję, jak można to zrobić na takim przykładzie. Powiedzmy pierwszy poziom. Szybko skończymy, bo tutaj nie ma sensu. O, akurat najdłuższe nam się trafiło. Ale to już nie szkodzi, przeczekamy chwilę. No dłuższą chwilę, ale zaraz zobaczycie, że to będzie działać. O, mamy 80, wracamy do menu.
Jeszcze raz wrócimy play i mamy odblokowany drugi poziom. Czyli po prostu zapisaliśmy to tak jakby globalnie, tylko globalnie jeszcze przy tym, że będzie za każdym razem już odblokowany ten drugi poziom. Wcześniej sprawdzałem, czy to działa i musiałem to manualnie jeszcze ustawić, że można tutaj odświeżyć to, żeby to było 0. Trochę miałem z tym zabawę, ale to nie szkodzi. Można jeszcze dać jakiś przycisk, na przykład w ustawieniach, żeby zrobić reset i wtedy ustawić każdą z wartości. Tutaj player prefs set int zostawić tutaj na 0. Tylko oczywiście, jeżeli robimy skrypt, musimy patrzeć, by ten player prefs był albo w jakimś update, albo w awake, albo na samym początku w starcie. Musi być właśnie w jakiejś funkcji wstawiony, bo inaczej nie wywoła się. Trzeba to po prostu tutaj, jak na przykład tak jak deklarujemy jakieś zmienne, to w ten sposób nie możemy tego zrobić. Musimy tutaj wstawić to w odpowiednie miejsce. Także dziękuję za uwagę. W następnym odcinku pokażę, jak można zrobić właśnie z tych player prefs jakąś tablicę wyników. To dziękuję. Do zobaczenia.